Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w tym odcinku będę rozwalać łodzie, czyli trzeci etap z czterech. No i tym milutkim akcentem na początku zabieramy się za rozwalanie łodzi. Chciałem zlikwidować boty U R. Mnie prawie zabiły.
Ale to przeżyło to.
O, druga, druga łódka, drugi kajak. No już jeden się zniszczył podczas ataku. No jak widzicie, nie zalicza wszystkich. Czwarty jeszcze te trzy powinno zaliczyć. No i quest zrobiony. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu komentarzu, lajka oraz subskrypcji z dzwonem, bo pamiętajcie, lecimy teraz do tysiąca subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!